Cześć, witajcie, jestem Tymonix 737 i to mój pierwszy film. I chciałem wam powiedzieć jedną rzecz. No i chciałem, żeby zasubskrybować mój kanał. Dajcie lajka pod tym filmem. Będę robił różne challenge z różnych gier. Z innymi kolegami na przykład. I myślę, że wam to się będzie podobało. No dobra. Ale dobra, mogę wam pokazać, jakie gry to będę mógł na razie nagrywać. Tu macie pokazane Brawl Stars, Stumble Guys, Nulls Brawl, Among Us i Roblox. To jest krótki filmik, gdzie ja się z wami żegnam i do zobaczenia do kolejnego filmu, w którym będzie już coś fajnego, bo w sumie będę robił różne challenge. Jeżeli to będzie w Brawl Stars, to będę wam czasami informował. Cześć.